Jeśli czujesz się zmęczony i ospały, to może być oznaka zbyt obciążonego organizmu, który potrzebuje pomocy z zewnątrz. Przez wiele lat dodawałem napoje detoksykujące do mojej diety, ponieważ czułem, że kiedy toksyny opuszczają moje ciało, czuję się lepiej i jestem pełen energii. Ponadto przepisy takie jak ten nie wymagają miksera ani sokowirówki, czy też drogich produktów. Są więc proste i łatwo dostępne. Jest to mój ulubiony napój na detoks organizmu, a wypróbowałem ich już naprawdę wiele. Jego przygotowanie zajmuje tylko kilka minut, a efekty możesz odczuć już nawet natychmiastowo. Dlaczego warto, a nawet należy pić napoje detoksykujące? Niestety prawie niemożliwe jest unikanie codziennych chemikaliów, które zagrażają Twojemu zdrowiu, zwłaszcza gdy są ukryte w naszej odzieży, meblach, mydłach i szamponach. Ponadto jesteśmy stale narażeni na zanieczyszczenia środowiska i niebezpieczne chemikalia znajdujące się w naszej żywności, takie jak metale ciężkie, pestycydy i konserwanty. Aby uniknąć toksycznego przeciążenia, które sprawia, że czujesz się zmęczony, nerwowy, wzdęty i obolały, dobrym pomysłem jest użycie napojów detoksykujących, które pomogą oczyścić ciało. Mój sekretny napój detoksykujący zawiera jedne z najlepszych składników do detoksykacji. Ocet jabłkowy poprawia metabolizm i funkcje trawienne, jednocześnie oczyszczając wątrobę i układ limfatyczny. Sok z cytryny zaś ma odczyn zasadowy dla organizmu i pomaga regulować poziom pH. Picie wody z cytryny lub dodawanie jej do napojów i soków może pomóc w podniesieniu poziomu energii, oczyszczeniu organizmu, utrzymaniu blasku skóry dzięki witaminie C i poprawie funkcji odpornościowej. Cynamon, pieprz kajeński i imbir zawierają związki terapeutyczne, które pomagają zmniejszyć stan zapalny, a także wspomagają trawienie i przyspieszają metabolizm, co jest pomocnym krokiem w kierunku odchudzania. Dlatego na przykład picie herbaty imbirowej jest tak popularne. Zawiera cenne związki, które poprawiają Twoje zdrowie i promują detoksykację. Opcjonalnym składnikiem Twojego napoju detoks jest surowy miód. Lubię dodawać surowy miód do wielu moich napojów zdrowotnych i przepisów na koktajle detoksykujące, ponieważ jest to naturalny słodzik o dużej zawartości składników odżywczych. Dodaję również odrobinę słodyczy temu napojowi, jednocześnie odżywiając ciało przeciwutleniaczami, które są tak ważne w dzisiejszych czasach. Oto przepis na tajny napój detoksykujący. Pierwszym krokiem do zrobienia mojego tajnego napoju detoksykującego jest podgrzanie około 500 ml wody.
Następnie wystarczy połączyć składniki. Zacznij od dodania 2 łyżek octu jabłkowego do ciepłej wody. Następnie dodaj od pół do 1 łyżeczki zmielonego imbiru, 1/4 łyżeczki cynamonu i odrobinę pieprzu cayenne. Dwa ostatnie składniki to 2 łyżki soku z cytryny i 1 łyżeczka surowego, lokalnego miodu, który jest opcjonalny, ale doda Twojemu napojowi odrobiny słodyczy. Wymieszaj wszystko razem i napój detoksykujący jest gotowy do spożycia. Lubię go wypić, kiedy jest jeszcze ciepły, ale możesz go pić w dowolnej temperaturze. W celu bardziej intensywnej detoksykacji zalecam picie tego napoju detoksykującego 3 razy dziennie, około 20 minut przed posiłkiem, przez 2 tygodnie, w celu wypłukania toksyn. Jeśli szukasz szybkiego i łatwego sposobu na oczyszczenie organizmu i zwiększenie energii, wypij ten napój raz dziennie przed śniadaniem lub lunchem. Życzę wszystkiego dobrego. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.